Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej, wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online.
Witajcie. Nie wiem, kiedy ten odcinek się ukaże, pewnie prawdopodobnie w lutym, ale ja nagrywam kilka dni przed Halloween, więc jak widzicie, jest wystrój taki halloweenowy, jest kapelusz, jest miotła, jest dynia, wszystko przygotowane. Kto wytrzyma do końca odcinka, to ja nałożę kapelusz na głowę, <laughs> obiecuję. A dzisiaj będzie o wahadełku, dalszy ciąg wahadełko dla początkujących, czyli dla takich, którzy chcą się nauczyć podstaw, chcą zacząć i, i coś po prostu już z tego wyciągnąć. W poprzednim odcinku mówiłam, żeby zacząć nad metalami szlachetnymi, jak wahadełko się porusza, czyli złoto, srebro. Kładziecie na stole, ja to pokażę nad ręką, kładziecie jakiś przedmiot ze złota najpierw, potem ze srebra. To może być obrączka, łańcuszek, pierścionek. Z tym, że jeżeli pierścionek, to trzeba pamiętać, żeby był to pierścionek jednolity, bez oczka, bo nie będzie odczytu złota ani srebra takiego dokładnego. Jeżeli jest oczko z kamienia szlachetnego, już się będą mieszać te metal z kamieniem, także musi być jednolity materiał. Czyli umieszczacie Po prostu na, na stole, na jakiejś powierzchni pustej, pierścionek czy łańcuszek i obserwujecie, jak się porusza wahadełko. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, wahadełko będzie inaczej się poruszać nad złotem, inaczej nad srebrem, ale jeszcze rodzaj ruchu zmienia się w zależności od tego, z czego samo wahadełko jest wykonane. Czyli będzie inny ruch, jak jest wahadełko drewniane, inny jak metalowe, inny jak szklane i tak dalej. Także warto popróbować właśnie nad złotem i srebrem różnymi wahadełkami z różnych materiałów i sobie zapisać wyniki albo najlepiej narysować, bo to mogą wychodzić linie po przekątnej, proste, w poprzek, mogą wychodzić elipsy, koła, też w różnej płaszczyźnie, to znaczy tak prosto lub pod kątem. Sami zobaczcie, takie, jeżeli zrobicie takie rysunki, to warto do tego wrócić za kilka miesięcy, ponieważ im bardziej będziecie ćwiczyć, tym bardziej nabierzecie wprawy i coś się może zmienić. Czyli pierwsze odczyty traktujcie treningowo, jeszcze możecie nie mieć takiego wyczucia ręki. Ważne też, żeby pamiętać, że, że po prostu to nie wy dajecie ten sygnał, jak, jak się ma ruszać wahadełko, tylko ten sygnał pochodzi gdzieś z przestrzeni, z kosmosu czy od tego produktu, a wy jesteście tylko przekaźnikiem, czyli wy w zasadzie ma, macie stać prosto, trzymać luźno rękę, nic nie myśleć, nie wpływać na ten odczyt. Dlaczego jeszcze złoto i srebro? Bo tutaj w tych metalach są tak zwane podstawowe polaryzacje, takie dualizmy jakby. Słońce, księżyc. Złoto to jest energia słońca. Księżyc to jest właśnie srebro. Albo dru-, druga polaryzacja, energia dająca, ekspansywna, energia przyjmująca, receptywna. Złoto to jest energia dająca, srebro przyjmująca. Albo umysł, materia, pozytywne, negatywne. Jest kilka takich rozróżnień, a więc właśnie nad złotem i srebrem to ładnie wychodzi.
Co dalej? Dalej możesz ćwiczyć nad innymi metalami, umieszczać wahadełko, obserwować rodzaj ruchu, na przykład miedź, cyna, jeżeli masz wyroby z takich metali w domu. A potem przechodzimy do ćwiczeń nad różnymi substancjami, materiałami, naturalne, sztuczne, związki chemiczne. Można poćwiczyć nad rzeczami, które masz normalnie w domu, w kuchni. Zobaczyć, jak się wahadełko rusza nad solą, nad pieprzem, cukrem, różnymi ziołami, różnymi przyprawami, mlekami. Bardzo wiele jest możliwości. Zachęcam Cię do tego, żeby nie wyciągać pochopnych wniosków na początku, że coś jest dla Ciebie szkodliwe, że niedobre, bo jeszcze masz małe doświadczenie, więc jeszcze nie jesteś w stanie tak na sto procent mieć pewność, tylko po prostu sobie zapisywać rodzaj ruchu i przechodzić do następnych substancji. Najlepiej ćwiczyć po kilka razy, żeby mieć pewność, że ten ruch jest powtarzalny, że, że tego nie wywołujesz, tylko sam powstaje. Zapisuj rezultaty w swoim zeszycie dla wahadlarza, później się przyda, za kilka miesięcy można wrócić, powtórzyć. Wahadełko również w różny sposób porusza się nad różnymi kolorami. Żeby to sprawdzić, trzeba przygotować planszę w różnych kolorach, z tym, że kolory muszą być jednolite, na przykład plansza cała czerwona, cała żółta, niebieska, zielona i tak dalej. Najlepiej do tego wykorzystać blok techniczny z kolorowymi arkuszami i wtedy bierzesz każdy arkusz osobno, badasz ruch wahadełka i zapisujesz rezultaty lub rysujesz rysunki, bo to widać najlepiej graficznie. Jeżeli chodzi o wahadełko, każdego najbardziej pociąga praca nad ludźmi, żeby sprawdzić na przykład cechy charakteru, jakieś różne rzeczy do zrobienia, jaką drogę ktoś ma wybrać, żeby odpowiadało na pytanie na temat ludzi. Z tym, że do tego trzeba podchodzić bardzo ostrożnie, najlepiej na końcu, jak już się wypróbuje nad wszystkimi kolorami, substancjami, metalami i tak dalej, już ma się pewną biegłość w wahadełku, Wahadełko zawsze się porusza i jest jakiś ruch, te ruchy są zmienne. Wtedy możesz przejść do ludzi, z tym, że nie wyciągaj żadnych wniosków na początku, po prostu obserwuj i zapisuj, co ci wychodzi. Nie mów nikomu nic na ich temat, ludzie będą pytać, a, a co tu mi wychodzi, a czy to dobrze, czy źle, to mów, że to na razie jest takie, takie po prostu sprawdzanie rodzaju ruchu i, i nic więcej. Jak sprawdzać osobę? Najlepiej, żeby osoba leżała, bo jak stoi na stojąco czy siedzi, to nie możesz na przykład nad klatką piersiową umieścić wahadełka. Więc osoba jest należąco i pamiętaj, że każdy organ danej osoby ma inny odczyt. Czyli jeżeli umieścisz wahadełko nad płucami, inaczej będzie się poruszać niż nad sercem, niż nad wątrobą, niż nad głową, kręgosłupem. Więc co zrobić, żeby się dowiedzieć coś na przykład ogólnie o energii osoby albo charakterze osoby, żeby nie otrzymywać odczytu organów, tylko odczyt całej osoby, taki wstępny. Wtedy robisz mentalnie, czyli w duchu sobie mówisz intencję. Wahadełko, proszę, powiedz mi coś na temat na przykład energii albo charakteru tej osoby i wtedy z tą intencją umieszczasz wahadełko nad klatką piersiową i ono powinno odczytywać całą osobę, a nie organy w klatce piersiowej. Jeżeli zapomnisz o tej intencji, no to znowu wahadełko wróci do takiego mm, odczytywania poszczególnych organów. Także intencja jest bardzo ważna. Pamiętaj o tym, jeżeli chcesz się dowiedzieć o całej osobie, o charakterze, nie o organach. Więcej o stosowaniu wahadełka nad ludźmi powiem w następnym odcinku. To będzie wahadełko dla początkujących, odcinek trzeci. A na koniec obiecałam, że dzisiaj nałożę kapelusz. Ja go mierzyłam w lustrze, wyglądam trochę dziwnie, ale trudno, przełamię się i pokażę Wam, jak się wygląda w takim kapeluszu Halloween.
No już koniec.
Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie MagicznyCoaching pisane razem. Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magiczny coaching kropka p l. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.